Teraz po mszy papież w Bazylice żegna się z gośćmi, którzy przybyli właśnie na uroczystą mszę inauguracji pontyfikatu. To możemy zobaczyć tylko na ekranach tutaj przed Bazyliką na placu Świętego Piotra. Są delegacje, które przybyły ze wszystkich stron świata, aby złożyć gratulacje papieżowi. Niestety nie ma wstępu do bazyliki. W dalszym ciągu jest pełno wiernych pielgrzymów, którzy zostali na placu. Z Watykanu Anna Więckowska. Dziękuję.